Początkowo 14 października nazywano Świętem Nauczyciela. Ustanowione zostało w 1972 roku. 10 lat później zostało określone jako Dzień Edukacji Narodowej i jest Świętem Wszystkich Pracowników Oświaty. Choć o swoich nauczycielach należy pamiętać codziennie, tego dnia szczególnie uczniowie dbają o pamięć swoich szkolnych przełożonych. Tegoroczne miejskie obchody dnia edukacji narodowej odbyły się 13 października w wejcharowskim gimnazjum nr 1. Uroczystość rozpoczęto od złożenia kwiatów pod tablicą pomordowanych przez hitlerowców nauczycieli. Tradycyjnie podczas Dnia Edukacji wręczono zasłużonym nauczycielom nagrody i wyróżnienia. Pedagodzy odebrali je zarówno z rąk kuratora oświaty, jak również prezydenta miasta Wejherowo. Uczniowie specjalnie dla swoich wychowawców przygotowali krótki program artystyczny. 15 października Dzień Edukacji Narodowej świętowano w Wojewódzkim Zespole Szkół Policealnych. Tego dnia słuchacze szkoły odebrali również indeksy. Uroczystość zakończono pokazem masażu gorącymi kamieniami.